Darek wymyślił opowieści dziwnej treści, jak siedzieliśmy na naszym wyjeździe w Norwegii, ale on tu ma wymagania jakieś. No ja mu się w sobie nie dziwię, bo on tam siedzi, tym aparatami zarządza, nagrywa, obrabia i wam to publikuje. Ja to tylko gadam. Zrobiliśmy 10 odcinków historii z przymrużeniem oka. Przed nami pewnie jeszcze druga dziesiątka spokojnie, ale Darek postawił tu warunki. I mi, i wam.
<laughs> Wszystkim.
Tak, wszystkim warunki mówi postawił.
Chcę po prostu sprawdzić, czy wam tak bardzo się one podobają i czy wam zależy na tym, abyśmy to robili dalej.
O, Darek w swoim stylu przedstawił warunki. O co chodzi? Darek zrobił konkurs. Konkurs polega na tym, żeby usłyszeć dalej o Edku, o Romku, o Sławku, o Szczerbatym.
Konkurs. Czyli następną dziesiątkę.
Tak. I o całej ekipie z ziemi lubuskiej. Mówi, trzeba zrobić 10 łapek, 10 lajków, czy jak to tam się w tym...
10 łapek, nie 10, tylko 100.
A, 100!
100 łapek w górę pod tym filmem.
No. 100 pod tym filmem. I już.
Wtedy pojawi się następna dziesiątka.
Darek będzie nagrywał, ja będę gadał.
Zapraszamy.
Tak. A teraz łowimy ryby, bo lampa jest przeokrutna i nic nie bierze, to może zweryfikujemy, czy to my słabi, czy one słabe.
Tak jest.
Pizgamy.
Podsumowujemy. 100 łapek w górę pod tym filmem. Będzie następna dziesiątka opowieści dziwnej treści.
Tak.
Zapraszamy. Do zobaczenia.